Góry. E, Leszko, dwanaście fląder?
dwanaście.
Przerzucimy na niego, po co macie mnie oglądać? No i opowiadaj, dwanaście fląder i jakieś dorsze chyba, nie? Czy nie?
Cztery dorszyki.
Ja pierniczę, opowiadaj. No, zacznijmy może od tych dorszy, bo te dorsze to wszystkich ci będą ciekawić, nie?
Czas mi zabrały.
Czas się dobra. <laughs> No bo faktycznie trzeba było szybko je do wody wrzucić, dobra.
Czas mi zabrały, no. Mogło być więcej fląderek.
Mogło być więcej fląderek. Dobra, e, słuchaj, e, bo nieczęsto się łowi dorsze u nas, to taka fajna sprawa. Jak z braniem dorsza?
Bardzo mocne.
Bardzo mocne.
Przygina kija.
Przygije na kija, dobra, ale e, one były, no miały trochę ciała te dorsze, czy nie?
Chudziutkie były, no ale takie po czterdzieści parę centymetrów.
Aha. Dobra, no ale mówisz, że brania były dosyć mocne, no bo wiadomo, jak nastawiamy się na flądra, tutaj mamy łupu dubu, nie? No to się dzieje. Czyli miałeś fląderki, miałeś tu dorsze, no i pierwsze miejsce w sektorze A, koło Władysławowa.
Tak.
E, czyli co, najbardziej rybny ten sektor? A, myślisz, tam Władysławowo robi jednak robotę?
Może i robi.
No, no jak na razie to tak widzicie, ja więcej gadam niż on, nie? No ale dobra, zaraz nam zdradzi parę sekretów. To zaczniemy od tego, na co brały te wczorajsze ryby.
Mam śledzika i bardzo daleko.
Śledzi bardzo daleko, okej, do...
Jeden haczyk.
Jeden haczyk. Czemu jeden haczyk?
Żeby dalej rzucić.
A właśnie, dobra, jeden haczyk, ale słuchaj, dzisiaj, no tak, wczoraj z tego co wiem, to organizator miał tubisy w zestawie, a dzisiaj już ich nie ma. To ty dalej...
Na tubiska nie miałem żadnego brania.
Co ty gadasz? No ale kurczę, inni właśnie tego tubisa męczyli wczoraj, a dzisiaj próbują natomiast belonę na przykład i w ogóle w śledzia nie wierzą, a ty cały czas ciśniesz tego śledzia?
Mhm. Mam śledzika, mam krewetkę i kanapeczkę też mam.
I dobra, i słuchaj, dobra, bo to jest teraz gdzieś tak koło godziny dziewiętnastej, czyli mamy takie powiedzmy dwie godziny pierwsze i masz już jakieś efekty?
Jedną fląderkę. Czekam na kolejne brania. Na razie tych brań jest mało, nie?
Mhm.
Raz, że mam tutaj bardzo płytkie stanowisko. Dużo fal. Próbuję tutaj przerzucić ten dołek. No, znaleźć ten dołek, ale to są takie bardzo małe te dołki, tak więc szukam.
Szukasz. Dobra, czy patent na takie właśnie łowisko, kiedy mamy no płytko, to faktycznie jest łowienie na jeden hak i daleki, dalekie rzucanie?
Różnie, trzeba kombinować, przerzucać, bo te dno jest tutaj naprawdę takie, że cięż, ciężko je po prostu tutaj wyczuć. Za dużo jest drobnych fal. Praktycznie cały czas jest płytko, nie?
Mhm.
Nie widać takiego ciemnego miejsca, żeby można było zarzucić. Trzeba po prostu przerzucać yy, troszeczkę, no trzydzieści metrów co najmniej minimum zapalę, nie? I szukać dalej jeszcze.
Mhm. Dobra, twoje ulubione łowisko?
Yy, nie powiem, że lubię tutaj Kuźnicę, ale lubię też chałupy, karwińskie błota.
Mhm. No tam w karwieńskich błotach, w karwieńskich błotach Janek łowił dzisiaj i też miał dorsza, więc słuchajcie, te dorsze naprawdę się tu pojawiły.
Jastarnia też jest fajna. Tak. A w tamtym roku ciężko było po prostu trafić dorsza.
Mhm.
W tym roku już troszeczkę ich wyciągnąłem.
I Robert Wejman miał wczoraj dosyć fajnego dorsza. Ty wiesz, na którym tam Robert był? Ile on miał tego nałowione?
Nie, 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 nie patrzyłem.
Nie.
Znaczy nie wiem, w którym on był sektorze.
Aha.
No,
No ja rozmawiałem przed chwilą z Iską. Iza miała też chyba trzy fląderki. No i tam ktoś od nich wyzerował, więc, więc jeżeli chodzi o drużynówkę, to niezbyt się popisali. Ale słuchajcie, zaczyna się robić ciemno, ja jeszcze chcę z dronem wystartować. Ale zobacz, tamte chmurki, będzie padać?
na razie chyba nie.
No to w sumie, w sumie z tej strony mamy wiatr, nie?
Nie, za, nie z tej strony nie idzie wszystko, to stąd później.
No, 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 no. Wiaterek jest, a, ale falowanie mniejsze niż wczoraj, nie?
Oby nie padało. No. Nie, wczoraj też było pięknie.
Ale mniej, e, dzisiaj jest mniejsze.
No wie.
Mhm.
Por, porównywanie.
Dobra, to takie pytanie, słuchaj, techniczne, bo to są zawody, no mam, jesteśmy na Mistrzostwach Polski i są tylko dwie tury. Według ciebie powinny być trzy tury? Czy dwie tury wystarczą, żeby wyłonić faktycznie tego mistrza?
Mogą być dwie tury, mogą być trzy tury. Nie mnie to określać.
Bo tak wiesz, czym więcej tych tur, tym więcej, na więcej stanowiskach łowisz i jest takie przetasowanie lepsze, nie? Bo, bo prawdopodobieństwo, że trafisz łowisko dobre, no też, też duży wpływ ma na to, ile ryb złowisz, nie?
Mhm. Tu jest później troszeczkę e, kwestia taka się rozgrywa między tym, że niektórzy mogą wolnego nie mieć. Tak to jest tylko jeden dzień po prostu z tygodnia uczknięty, jakby to można tak powiedzieć.
Aha.
A tak to pół tygodnia, no nie każdy może sobie zagospodarować.
Mhm. Jeszcze na koniec, Leszku, powiedz, jak drużynowo stoicie?
Siódme miejsce na razie. Walczymy.
Jasne. Dobra, e, słuchajcie, no fajnie, fajnie, fajnie. Zaczyna się robić ciemno, widzicie już tą kaszkę taką. Ja tutaj jeszcze troszeczkę pobędę, polatam też dronem, oczywiście będzie z tego film. Nie wiem, czy w środę, ale postaram się wam to na środę zrobić, bo tak jak dobrze wiecie, w tym czwartym sezonie mamy filmy zawsze w środę, te z nadwody, a w niedzielę mamy debatę. No i jutro będzie debata, jutro sobie też pogadamy o tych mistrzostwach Polski. Otworzymy nową przesyłkę od Gutka, Gutek, ty wariacie, taki hashtag już się powoli nam robi. Przypominam, że mamy taki challenge dla dzieci wędkarzy.
Na tą chwilę jakoś mocno go nie reklamujemy. Kto ogląda debaty, ten wie. No i dzieciaki, ludzi, wędkarze mogą przysyłać coś i może być wspaniale. Jeszcze podejdziemy do Leszka, bo widzę, że on coś kręci. Może tutaj w trybie online na live wyciągnie nam coś. Masz coś?
Nie, nie, nie mam. Ściągam, wszystko ściągam, rzucam.
Nie ma, nie ma. No tru... trudno, przerzuca. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cały czas Lechu pracuje. Siemanko, cześć Łukasz. Cześć Dominik. No właśnie z Łukaszem ja dzisiaj byłem wstępnie umówiony na łowienie. Nie udało się, ale słuchajcie, nie ma nic takiego. Jesteśmy dzisiaj na plaży, także live z plaży musi być, jest dla Was. Ale słuchajcie, nie zapeszajmy, nie zapeszajmy. Ja tutaj jeszcze jestem, jeszcze roznoszę morskie fule. Mam ich cały plecak, będzie z tego film, słuchajcie, rewelacja jest. Dzięki wielkie jeszcze raz Gutek za te morskie fule, bo dzięki Tobie, no i dzięki Rafałowi mam ich trochę i mogę poczęstować tutejszych uczestników zawodów, przypomnę, Mistrzostw Polski w surfcastingu. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro na debacie. Cześć!